By handlowiec zechciał dzień po szkoleniu zastosować wszystkie techniki, rady, wszystko to, z czym trener sprzedaży do niego podczas szkolenia wychodził, musi uznać w nim mentora. Musi poczuć to coś, co sprawia, że mu wierzy. By tak się stało, trener sprzedaży musi być człowiekiem wiarygodnym. Jak budować wiarygodność na scenie szkoleniowej, podczas szkolenia, gdzie przed sobą masz grupę handlowców? O tym dzisiaj, w dzisiejszym odcinku vloga o dobrych szkoleniach sprzedażowych. Ale to za chwilę, po czołóweczce. Zapraszam, za chwilę wracamy. Pierwsza rzecz, którą handlowiec musi zobaczyć, by stwierdzić, ten człowiek, trener, mentor, jak zwał, jest wiarygodny, to musi być pasja. Dla mnie osobiście, muszę Wam powiedzieć, to trener, taki dobry trener, to ktoś, kto w cudzysłowie oczywiście jeździ syreną sto pięć, która psuje się na każdym zakręcie, na każdym skrzyżowaniu. Czyli de facto chodzi mi o to, no rozumiecie, że w cudzysłowie, chodzi mi o to, że to musi być człowiek taki bardzo ciekawy, że za tą twarzą, którą widzi handlowiec, jak to określał Levinas, twarzą innego kryje się jakieś takie niezgłębione morze, w które chce wejść. Taki wszechświat, który chciałbym poznać, czyli de facto trener sprzedaży to człowiek pasji, to ktoś, z kim nie nudziłbym się na, na bezludnej wyspie. To taka pierwsza rzecz, którą mam na myśli, kiedy mówię człowiek wiarygodny, jeżeli chodzi o trenera sprzedaży. Druga rzecz to taka, że nie mówi, co wie, tylko wie, co mówi. Rozumiecie, to jest zdecydowana różnica, bo do dzisiaj widzę takich trenerów sprzedaży, którzy to, co sobie zapisali w tym skrypcie, to muszą w tym skrypcie zrealizować. I koniec, i kropka. I poza ten skrypt nie wyjdą, ani z tego skryptu nie umniejszą. Dlaczego? Bo sobie tak przygotował. Bo tak sobie zaplanował. Grupa to jest żywy organizm i czasami się wydarza coś, czego w skrypcie wcześniej nie przewidziałeś. I warto jest zrezygnować z jakiejś nawet mniejszej części szkolenia, jakiegoś modułu, który był mniej istotny po to, żeby zająć się czymś bardziej istotnym tutaj. Ale trzeba, żeby tak zrobić, mieć odwagę, bo Bo na przykład trzeba mieć wiedzę, żeby pójść w to, co ci grupa proponuje, albo na przykład trzeba mieć odwagę zmierzenia się potem z na przykład jakąś reklamacją możliwą, która się zdarzy ze strony, ze strony twojego klienta, bo nie zrealizowałeś punktu pięć A prim na przykład w programie. Haha, no okej, no i dobrze, no to ci niech nie zapłacą.
Z bańki. Ale przynajmniej rzeczowo pomogłeś ludziom. Mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby ktoś nie zapłacił dlatego, że zrobiłem coś więcej, coś innego, co czułem, że grupa tego by potrzebowała. To są tylko takie lęki, które są w naszej głowie. Jeśli dobry trener chce być wiarygodny, musi być fleksyjny. Tylko pacan boi się reklamacji. Tylko pacan boi się odejść na moment tam, gdzie grupa w tej chwili tego naprawdę bardzo potrzebuje. Następna rzecz to połączenie teorii i praktyki. Ja strasznie się boję tych wszystkich, którzy mówią, że dobry, wiesz, dobry trener to praktyk. Ja jestem praktykiem sprzedaży. Wielokrotnie o tym pod, to podkreślałem w tych naszych odcinkach Dobre szkolenia sprzedażowe albo w innych vlogach, które mam. Jestem praktykiem praktycznych zastosowań praktycznej wiedzy. I kuźwa z tą praktyką wychodzą, wychodzą, wychodzą. Czemu my się tak boimy teorii? Dlaczego my się tak boimy wiedzy w ogóle, takiej nawet teoretycznej? Bo co? Bo nam się kojarzy z tą ławką, z tym prymusem, z tą pierwszą. Przecież żeby mieć praktyczną wiedzę, to najpierw muszę ją posiąść jako wiedzę teoretyczną. Żeby coś zastosować w praktyce, muszę mieć co zastosować w praktyce. Więc dobry trener nie boi się mówić o metafizycznych strukturach językowych zdania, po to, by potem pokazać, jak takie zdanie łatwo jest wykorzystać w rzeczywistości. Ale żeby umieć to zrobić to drugie, trzeba mieć to pierwsze. Nie boimy się, panie i panowie, teorii i wiedzy. Następna rzecz, która czyni moim zdaniem, oczywiście w takim moim ujęciu trenera kimś wiarygodnym, to znaczy, i to jest, ja bym powiedział, to mówię w tym punkcie czwartym, natomiast wydaje mi się, że to jest punkt numer jeden tak naprawdę i tutaj I tutaj chciałbym powiedzieć, że jeżeli ja jadę na szkolenia i decyduję się na szkolenia, a szkolę się ostatnio bardzo, bardzo dużo i to mi gdzieś tam bardzo pomaga i pcha mnie do przodu, pomaga mi odnajdywać pasję właśnie w tym życiu szkoleniowym i w tej branży, i w tej branży szkoleniowej, to, to bliskość i relacja, jaką trener sprzedaży tworzy z handlowcami, tworzy z zespołem. Dla mnie to dokładnie podobnie jak w psychoterapii, takiej na sali szkoleniowej, choć cele są totalnie odmienne. Na psychoterapii to, co zmienia klienta z psychoterapeutą w pracy psychoterapeuty, to jest relacja, jaką psychoterapeuta potrafi stworzyć z pacjentem. Identycznie zdaje się być na sali szkoleniowej. Jeśli chcesz, by oni jutro robili to w terenie, co ty dzisiaj uczysz ich na sali szkoleniowej, to musisz z nimi podczas szkolenia nawiązać relację. Oni ci muszą zaufać. Musisz wejść w, z nimi w jakąś taką głęboką więź, która tworzy, że oni ciebie lubią i tobie ufają. Inaczej to nie ma sensu. Niech sobie książkę kupią. Yy, przynajmniej autor. Czasem bardziej znany. Nie? Coś takiego.
Następna rzecz to taka, że powiedziałbym, która grup, którą grupa czuje, to dopasowanie do aktualnych potrzeb grupy. Nie wiem, czy wiecie, że są trenerzy, którzy od piętnastu, osiemnastu, dwudziestu lat swoje szkolenia robią na zasadzie kopiuj wklej, czyli wjeżdża jak z takim programem, takim sztuką teatralną, której się nauczył, wjeżdża i robi, oby to było jak sztuka teatralna, bo przynajmniej jest to ciekawe. Czasem jest to jak wykład, wiecie, z takimi jeszcze pożółkłymi kartkami, notatkami, które ktoś ma i z takim żartem zapisanym, a tutaj żart, nie? Coś takiego. A te kartki widać, że już mają lat dwanaście i generalnie nowe lasy już dawno posadzili, po tym jak na te kartki tamte lasy ścieli. I one już urosły jeszcze do tego wszystkiego. Więc zdaje się, że pamiętam jedna z osta- ostatnio na jednym ze szkoleń moja klientka powiedziała, wiesz co, Roman, wiesz dlaczego my z ciebie korzystamy? I tam mi wymieniła, wymieniła z kogo aktualnie właśnie już przestali korzystać. Mówi, to właśnie dlatego, że każde twoje szkolenie jest inne. Że z każdego szkolenia coś innego wynosimy. Wiecie, ja się zdziwiłem, bo jeżeli to jest temat, no tematyka jest oczywista, na przykład, nie wiem, wzór rozmowy sprzedażowej. No to trudno jest do wzoru rozmowy sprzedażowej wymyślać coś zupełnie nowego, coś totalnie innego. Ale wiecie, że jak sobie przypomnę moje szkolenie dokładnie z tego samego tematu pięć sześć lat temu, to naprawdę zupełnie inne ujęcie tematu, zupełnie inne przykłady, zupełnie inne rzeczy, zupełnie inna energia. Tam było zupełnie coś innego. Dlatego, że mam wrażenie, że dobry trener sprzedaży to taki wiarygodny trener sprzedaży, to taki, który rozwija się z programem, który ludziom proponuje. Następna rzecz, która czyni mnie wiarygodnym, czy ciebie wiarygodnym, czy nas wiarygodnymi, o tak, to to, że bez strachu, bym powiedział, bez strachu przed warsztatem, scenką i w niej sytuacją trudną. Jest, i tak było na początkach mojej pracy, bym powiedział, że bałem się warsztatów, bałem się scenek, bałem się nagrań, wideo, bałem się zdjęć robionych uczestnikom w trakcie szkolenia. Albo sprzęt nie zadziała, albo to czasu dużo, albo to zachodu dużo, a jak wyjdzie, że oni tak naprawdę się nie nauczyli. No właśnie dzisiaj wiem, że odwaga trenera wiarygodnego to jest odwaga trenera, który mówi sprawdzam na sali szkoleniowej, który podłącza uczestnika pod prąd i patrzy, jak ten uczestnik się wychyla. I wie, że jak pojawia się sytuacja trudna i wie, że jak ktoś nie złapał, to trzeba to jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Następna rzecz, energia <laughs> i dar prezentacji, tak bym powiedział. Lepiej, jak mówi Paweł Burczyk, grubego pocieniować niż cienkiego pogrubasić. Czyli jeśli jesteś trenerem bardziej energetycznym, bardziej takim charyzmatycznym, tym bardziej będziesz przemawiał do ludzi, tym bardziej oni będą kupować to, co mówisz. Wiecie, można mówić cudowne treści, ale stanąć jak... To nie chodzi o to, że to trzeba krzyczeć, wiecie. Właśnie nie, trzeba się dopasować do grupy, ale kiedy staniesz i bezwiednie będziesz mówił, to jeszcze raz książkę niech se kupią. Albo audiobooka. Wtedy ten pan i tak z większym zaangażowaniem y, czyta niż nie jeden trener. No i taka ostatnia rzecz, która moim zdaniem czyni wiarygodność z trenera, który stoi na środku przed salą, to będzie wpływ na decyzję. To jest człowiek, który ma wpływ na decyzję. To znaczy, że on potrafi zrobić ze szkolenia wydarzenie. Bardzo często, że dla, dla wielu uczestników tego szkolenia będzie to wydarzenie życiowe. Wydarzenie, na które oni sami zainwestowali, w które oni sami zainwestowali mnóstwo pieniędzy. Gdzie czasem, jeżeli to jest szkolenie otwarte, nikt im tego szkolenia nie kupił. Sami z własnej kasy, zamiast jechać do Grecji, pojechali na szkolenie. To musi być wydarzenie. To musi być coś, co totalnie ich odmienia. Co sprawia, że w jednej chwili, w jednej sekundzie, w jednym momencie doświadczą czegoś takiego, że wychodząc z sali zauważą, że już są inni, że już pojmują, pojmują świat trochę inaczej. No i ostatnia rzecz. Wiarygodność sprawdza się po tym i jej prawdę sprawdza się po tym, czy jest skuteczna. Jeśli ludzie wychodzą po szkoleniu, stosują i zarabiają więcej, są bardziej zmotywowani, mają większą radość życia, żadnych innych dowodów nie potrzeba. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam, drodzy handlowcy, samych idealnych szkoleń sprzedażowych. Wam, menedżerowie sprzedaży, samych dobrych wyborów. Wam, koledzy i koleżanki, trenerzy cudownych grup szkoleniowych. Do zobaczenia w następnym odcinku.